Siema widzowie, dzisiaj będę robił z Tojtownikiem na jakimś jego serwerze, znaczy serwerze jego i kolegi. Będziemy robić, on chce testować różne eventówki, no to będę mu testował jakieś tam eventówki, bo on chciał i z tego będzie też odcinek.
Testy. Napisać.
No to tak, no to od czego zaczynamy?
Dawaj, dawaj.
Od może kostki Rubika? Weź na mnie rzuć.
Albo, ale ja nie... Dobra. Trzymaj.
No i wszystkie itemy się zamieniają miejscami. Dobra, ja już tak zostawię. Rozgotowana kukurydza, no to wiecie. Rozwala.
Kurde, mogę się strzegać.
Złamane serce. Pokaż, co daje.
Czekaj, zrobię taki myk, że takie coś.
No i łamane serce daje spowolnienie i powolne opadanie. Takie no.
Patrz.
Jeszcze mamy tutaj śnieżkę, która...
Na przykład patrz, jak działa złamane. O kurde, to nie będzie działać.
No i jeszcze mamy śnieżkę, która, uwaga...
Oj, ruszyłem się. Czekaj, dam ci.
Przepraszamy bardzo. Gdzie? No, aha, dobra, tutaj są te pododawane. No gdzie? Dawaj tu śnieżkę, no!
Śnieżka.
Dobra. To poczekaj, bo ona się ładuje. To może w międzyczasie boski topór.
To daj, ja cię uderzę.
Boski topór.
Śnieżką.
Odpala daleko.
Oj.
No hydroklatka, no to walnijcie ją i bijecie gracza. I śnieżką, uwaga, zamieniacie się miejscami. Oczywiście trójząb Posejdosa, mój ulubiony. Walisz kogoś piorunem, jak klikniesz shifta i prawym przyciskiem, to lecisz do góry. No,
O, czekaj, wędkę nie lata, to wezmę Elkę.
wędka nie lota, zablokowałem mu latanie.
Wezmę Elka.
Lizak, kiedy trzymasz go w lewej ręce, to masz efekt siły 2, którym możesz zabijać lepiej gracz.
O.
Tutaj mam sakiewkę dropu, kiedy kogoś zabijesz, to tam lecą itemy.
Weź wędkę nie lata. Oj, oj, oj.
Lewe jajko działa tak, że jak kogoś trafisz nim, to że on leci bardzo wysoko.
Moment. Kurde. O, o kurde.
Dobra, nieważne.
To jakby co to nic.
Kosa, uwaga! Może zaprezentuj, co robi kosa.
Dobra.
Uwaga, kosa cię oślepia i jak jesteś daleko od graczy, no to wtedy ten gracz może uciec. Co jeszcze mamy?
Ale mega.
O, Bombarda Maxima pokażę. Bombarda Maxima polega na tym, że ona wywala po prostu itemy koło ciebie. Tam, gdzie ją postawisz, tam ona po prostu rozwala. Piekielna tarcza to jakby cię ktoś bił. Poczekajcie, muszę
Ej, wpisz taką komendę. Taką.
Chwila, bo nie mam do niej dostępu.
Czekaj, dam ci opa.
Nie, dobra, mam jednak. Disable. No. A dobra, włączyłem PvP. O.
Czekaj.
I jeszcze tutaj mamy rózgę, która odpycha graczy bardzo daleko, która jest przydatna do uciekania.
Poczekaj chwilę, poczekaj, czekajcie. Czekajcie, widzowie.
Chwila, bo no, jakiś ma problem ktoś. Taki jak, o, jest pytownik.
Powiedz coś do mnie.
Radzę, znaczy polecam lajkować ten kanał.
Dobra. Teraz. O, i odpycha cię.
100 sub. No widzicie, on tak odpycha.
Nie, mam serce, mam jedno serce i...
Kupa anarchii, kiedy ją trzymamy, to uwaga, daje...
Czekaj, bo muszę zjeść koksa.
Co ona daje? A nie, muszę koronę wziąć. Siłę 2.
Zlagowali mnie. O, czekaj, sobie koksa zjem.
No. O. Łopata Grincha, pokaż co robi.
O, czekaj, koksa zjem. I łopata Grincha robi takie coś.
Że no tutaj akurat jeszcze chyba nie działa. Zatruty ołówek.
Okej.
No, że jesteś otruty, bo sama nazwa.
Czekaj, dam ci mleko.
Jaja zmutowanego creepera. Uwaga, tworzy takiego creepera, który wybucha. Piernik. Można go zjeść i się chyba uleczyć. Znaczy dostajesz pośpiech 10.
Trzymasz?
Ja mam ciepłe mleko.
Masz mleko.
Ciepłe mleko usuwa z ciebie wszystkie negatywne efekty. Siekiera Grincha. Wali takiego silnego pioruna.
Czekaj, bo mam trzy, dużo.
Jeszcze raz chcesz?
Nie! Nie, czekaj, muszę zjeść koksa. Pierw.
No dobra. No i tak właśnie możesz odpychać graczy, robić różne rzeczy, ale to nie jest koniec.
Czekaj, jeszcze są w skrzyni.
Tutaj mamy jeszcze skrzynię. No właśnie mówię. Chwila. O. Teraz tylko chwila, bo wszystko muszę poodkładać.
A zanim czymś testowałeś?
Miecz, Excalibura. A, jeszcze wam to muszę pokazać. To, to, to. Antykoweb, to. Turbo trapa, turbo domek. Marchewkowy miecz to pewnie parawan. No i chyba tyle. Dobra, blok widmo robi coś takiego, że oślepia liczba bliskich graczy i że na przykład... Co robi przemieniony trunek?
I ja wezmę blok może, że widzowie zobaczyli, co on robi dokładnie.
Fajne. Różdżka iluzjonisty. Wtedy znikasz nagle. No i byłem niewidzialny.
O.
Turbo trap robi...
Ej.
A! Takiego trapa.
Ale mi zrobiłeś trapa?
Antykoweb od razu rozwala. Wata cukrowa?
No.
Po zjedzeniu naprawiona wskaźnik hełm.
Ej, trzymaj, patrz co, a ja pokażę, co robię.
A no, dawaj. O nie, moje maksymalne zostało obniżone. Dobra, patrzcie, wędka surferka ściąga nas tak do góry.
Przeterminowany trunek. A to się rzuca i on wam daje efekt oślepienia i zatrucia.
O. O kurde, zginę! Jedno serce.
I no, i turbo domek robi takie coś. No i to tyle. Dziękuję za oglądanie.